Czekasz, aż klienci sami znajdą Twoje produkty, to trochę tak, jakbyś czekał na to, aż Twoje zakupy same przyjdą do Twojej lodówki. Reklama płatna w mediach społecznościowych to takie Twoje okno wystawowe na świat. Klienci codziennie są w mediach społecznościowych, codziennie przechodzą obok Twojej witryny, a Ty to, co musisz zrobić, to zaprojektować przekaz, produkt i coś, co do nich trafi na tyle, żeby weszli, oglądnęli i kupili produkt, który masz do zaoferowania. Masz całkowitą kontrolę nad tym, do kogo trafiasz, jaki przekaz kreujesz, nic tutaj nie dzieje się przypadkowo. A co jest najlepsze w reklamie płatnej? To, że dzisiaj puszczasz reklamę, już jutro widzisz, ile jest kliknięć, wyświetleń i czy trafiłeś do odpowiedniej grupy, a już po tygodniu czy dwóch jesteś w stanie zweryfikować, czy treść, którą dobrałeś, grafika, którą dobrałeś i produkt, który masz, sprawdzi się na rynku. Także jeżeli myślisz o kampaniach płatnych, skontaktuj się z nami, a my przeprowadzimy z Tobą rozmowę i wyślemy Tobie dopasowaną ofertę z planem.